Ale co się chichrasz? Patusie.
To gejek sklei, sklei, to
No,
Co się chichrasz?
Michałek nie rozklei.
bo ten TeamSpeak jest niesamowity.
No jest niesamowity, szkoda, że go nagrać, mieli plus osiemnaście. Witam widzów plus y, osiemnaście, mam nadzieję wszyscy, bo dla takich dedykowany jest odcinek. Witam serdecznie, cześć chłopaki.
Dzień dobry.
Dobry.
Cześć, śmiesznie, śmiesznie, zabawnie, natural jest co...
Dzień dobry.
No, a nie będę już dokończył. Dobra, dokoptowałem widzowie, dla tych, żeby nie byli poszkodowani za ósemeczkę od wejścia, kostka dorzucona. Tutaj jest jak było, plus jeszcze dorzuciłem te skiny za ósemkę, zeszły od ósemki, te za stówki pięćdziesiąt dwieście, więc tam rzuciłem jakieś takie dla was five seveniki, pierdołki. Sobie dropniecie, pobawicie się, no i cały czas w grze są te skiny, no ogólnie dokoptowane jest tu dużo. Bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, kurwa, polecam serdecznie, Michael G i macie to, możecie dozyskać z kodem GRYLY, czyli z tym plusikiem, jak chcecie doładować, piszcie kod GRYLY, dziesięć procent więcej macie przy doładowaniu, macie też dwadzieścia na start, jeśli lubicie to pierwszy raz, no i wspieracie mnie, jest fajnie, rośnie ma biceps, kutas i powodzeniu, powodzenie wśród kobiet. No dobra, nie mogę się wyjąkać, bo za dużo z ciastkiem siedzę, tu się bebla se pleni i w ogóle, nie? Się nie przedstawił, bo pewnie kota poszedł, no, marszyć. No, gdzieś się przedstawił?
Tak, cześć.
No, to już możesz na tego papierosa, Grzesiu.
Nie, nie, ja zaraz was rozpierdolę na bitwie, kurwa.
Elo.
Tak?
Ala ma kota.
Cześć, cześć, cześć.
A kot ma ale.
Ala to debilka. Co? Nie mówimy, co?
A kot wali ciastko tutaj posłał.
A ciastko to pijak.
A ciastko to magika, co? Ja jesteś odklejeni, dobra. Ja już za dużo kart, to cztery się, cztery się tak latam.
Wszyscy normalni, wszyscy normalni. Pozdrawiam, pozdrawiam.
<laughs> Ale to jest śmigło, kurwa.
Ale, ale widać jak, jak macha nogą, jak lata krzesło z tyłu w sumie. Ja myślę, że to się biurko trzęsie.
Inspektor Gadżet.
Ale śmigło.
Tu, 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 tu.
No i ja to wygrywam, pozdro.
No chuj wie co tu będzie, tak sobie wrzuciłem.
A ogólnie to gówno bitwa jest, pozdro.
Bo, ty kurwo! Nie, bo on zawsze wywróży źle. Dzika wbita, wiecie, widzę, można jechać dalej kurwami.
Nie, bo ja już wiem, stary, ja już wiem.
O, patrz.
Szamańskie zdolności, no co?
Nie. Jakie?
Szamańskie.
Bo no właśnie to jest ten problem, że jak ja się pierdolnie coś takiego, to się kutasuwa potem wodzi faktycznie. Kurwa jebana kracząca wrona.
Ale, bo...
Kruk kracze przy wrona. Wrona, nie? Wrony są czarne. No i się pokrywa i chuj.
Wrona, no, wrona.
Nie makak, tylko wrona jesteś.
A, albo sroka, sroka.
Patrzcie, kurwa, pod Andrzeja, kurwa, pod Andrzeja.
A jak gołębie robią? <coughs> Gołębie
Nie dasz się
Podędzia,
gruchają.
zdrętwiać.
słuchajcie.
<laughs> Jak co gołębie, co?
No gołębie gruchają, nie?
A no tak, no tak, no tak, dobrze.
Tak, a natulara uchają, no.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Kodyga się obłowił. No nic, no, szaraka szamańska, no.
Mógł iść na tą fajkę.
Mógł iść na tą fajkę, kurwa, tak to fajkę będziemy mu ciągnąć, kurwa. Rób Grzesiu, ale męską zrób.
Nie, to tylko ty, Michał, bo
Nie rób tego.
Męską?
ty lubisz, ty
Do.
A
No zrób
lubisz.
Męska
Michała też, Michała
męską.
bitwa, męska bitwa.
ciągnie.
<laughs> Lubi, nie lubi tam cygalska.
Trzeba cyckami ruszyć, a dawno nie ma treningu, więc są takie...
Za skrzydło, za skrzydło pociągnąć.
A za ile?
Kurwa, za dodychy tej. Tak z ósemkę.
Do dychy tej. No dobra.
No tak wiesz, jak, ma, jak masz parcie to dycha, ale jak nie masz parcie to ósema, nie?
Nie, będzie dziewięć. osiem dziewięćset. Ale będzie męska, jak chcesz.
Ale widzowie, odklejam mnie. Typów mi wychodzi, kurwa, za dużo S A.
Hakuna Matata.
Dobra, właśnie nabiłem rewolwer.
Znaczy właśnie w sumie ta jest gejowska, ale dobra, niech będzie.
Za mało w sumie ostatnio.
Niech będzie.
No i kurwa zgarniam to, wchodzę w to jak kurwa Grzesiu w naturala, ja cię kręcę, ty. Patrz, już!
O!
Ikariusek, siemanko.
O! O!
Kar jest na podbitkę dla mnie, dzięki.
Ta, gdzie jest podbitkę, kurwa? Pod legitkę.
No na podbitkę, na podbitkę, na spokojnie.
Na podbitkę to ty rzucasz, kurwa, kochołaś,
Na
Kurwa, może coś
kołchoźnika.
podbitkę.
dla mnie?
Dla
A,
Nie to było
ciebie nie.
masz chuja do gadania. Bitwy męskie to masz chuja do gadania.
Pięć,
O
Kurwa, ty
pięć,
kurwa!
się nie ma, ty...
pięć.
Nie no, kurwa.
Ale jest, jest na Radiation, zobaczycie.
Dobrze, w to gówno nie wchodziłem nawet.
Przecież mi trafił szarfik.
Radiation, flipping for Michael. I know, I know, I know.
Spoko, ciastek, w kolejne gówno sobie wejdziesz.
O, piwo jest lepsze dwa i pół.
A moje nie jest drogie czasem? No jest. Ej, co kurwa tańsze? Halo?
Bo mój lepszy.
To takie same te. Temu też drogie w
Mój lepszy.
Ojeju, oh my god.
miarę. Oh my gosh, za tysiąc trzysta, oh my
O.
Flip, flip!
gosh.
No, Michał, Michał, Michał.
Moje, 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 moje. Co ma wisieć, nie utonie.
Ty gaz, a czy...
Natural ty kondonie.
Oj, D M G, ty wiesz co? Ty jesteś kurwa dymany jak dziweczka, nie?
Ja jestem dymany i to już
Jak ty co tydzień, pozdro.
Santa Claus jakiś
A,
tyle,
jest, widzowie.
przepraszam, codziennie, codziennie, ciastko.
Santa Bak. O kurwa, ale drogi.
tyle nagrywek, ja pierdolę.
Dobra, co? Co tam miał czas, kurwo? Co?
Wszystko przepierdala.
Co tam, kurwa, szczekasz?
Co?
Wszystko przepierdala.
Kurwa, czekasz? Jebany dzieciak!
Ciastko. Patryk.
Kurwa, zrobimy raj, kurwa, dla ciastka i dla Gracjana.
Patryk.
Raj, kurwa, zrobimy.
Co chcesz, chamie?
Poskacz mi na wiośle, kurwa.
<laughs>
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 Raj dla
A...
Poskacz mu na wiośle pedale!
ciastka i Gracjana.
I to, i to ten...
<laughs>
I to ten, co chce brać udział w teście hetero, tak?
Poskacz mi na wiośle!
Na wiośle mu skacz!
Polska sobie na wiośle.
Zrób na, zrób na mnie żabę.
Patrzcie, patrzcie, kurwa. Raj, kurwa, dla, raj dla bracia Jołubków.
O, tutaj będzie dropione.
Ciastko wbijaj, kurwa.
Ciastek, wchodź.
Trójka wolna, Patryk.
Ciastko? No dobra, to mu zostawiam trójkę.
Special for you, same procentówy, kurwa.
Dawaj, dawaj.
Tak jak sobie wymarzyłeś, tak to się śni po nocach.
No.
On, kurwa, w nocy się budzi i na messenger dzwoni. Kurwa, stary, śniło mi się, że wygrałem z samych procentówek na szerdzie z tobą. W dwójkę, wspaniale. Kurwa, mówię, ja pierdolę, odklejony.
O pierdolę.
Na szerdzie mu się śni, że, że go kieruje, nie?
Dajcie ciastkowi być gejem!
No niech na wiośle skacze, dawaj ciastko.
Tam już jest dawno odklejony do tego Grzesia, kurwa.
Zrób na mnie żabę.
<laughs>
Jak Linkiewicz na Rafoniksie.
Zrób tam mnie żabę, co to jest?
<laughs> To zaraz wam pokażę.
Nie chcę widzieć, kurwa.
<laughs>
Oczy ważki to wiem, ale kurwa żaba to jest coś tego typu?
<laughs> Nie, no kurwa, Rafonix kiedyś tak mówił, że Linkiewicz do niego dzwoniła i powiedziała, że chce na nim żabę zrobić, stary.
Może poskakać?
O, dało mi guta.
Good, good! Dobre procentówki.
Good, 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 good.
No i kurwa widzę, dlatego nie lubię procentówek, bo ten kurwa zrobił, teraz pójdzie Zmyłkowicz, Zmyłkowicz na Zwerucha i każdy skończy bez siana.
O, teraz wjeżdża.
No tyle kurwa było.
Nie, bo tu Rubi wjeżdża.
Ta, do mnie chyba.
Albo jakiś karambicik też.
Nie no, karambicik w piku wiedzie i to nie rób jakiś taki twelik czerwony i tyle.
Jezu, jaka kakaraka.
A to były jedynki tej jak coś. Ta z, ta z dwójki dwie i dwie trójki. Ta żygiem się odbiło.
Oh my god, my god.
Ja coś czuję, że i tak tego nie wygram, nie? To będzie jedyna bitwa, którą wygram.
Ja coś czuję, że i tak będzie fiut jakiś.
Ja pierdolę, nie śmiej się, że Michałowi się żygiem odbiło, człowieku, kurwa.
Ale bo on myślał, że obiad leci.
O, dobra.
I, i gada z pełnym ryjem, myślę, że żyga.
O
Ja
Poskacz mi na...
Boże.
pierdolę.
Ale to była bitwa dla was, chłopaki. To była bitwa dla was. To nie było kurwa, to jest...
<laughs> Jedyna bitwa, którą wygrałem. Dobra, robię tu teraz.
Kurwa, szczerze to nawet ciastko chyba takiej straki kurwa nigdy nie zakręcił, nie? Najgorsza bitwa wszechczasów.
Znaczy, kie... Znaczy nie no, kiedyś może się zdarzyła, no ale dawno
No ale takie coś
Nie, to
już czegoś takiego.
to to perełki, nie?
gdzie? Ciastkowi? Ciastko tobie?
Pamiętajcie dla grafika, żeby powiedział najgorsza bitwa wszechczasów, kurwa.
Nigdy.
I zamiast skinów ciastka będę trzymał w ręku.
Nigdy się ciastkowi nie przydarzyło. Nigdy. Never.
No to najgorszy, kurwa, gracz miesiąca.
Ej.
A dzisiaj jest poniedziałek i jakoś jest pełno energii.
No bo kurwa...
No bo cię ruchali na weekend, to jest kurwa.
A!
A nie wiem właśnie czemu faktycznie energia jest, kurwa.
<laughs>
A spytaj za ile nie mam tyle, żeby wejść.
Ale wziąłeś już, jesteś.
To ja wejdę.
Ale to zmyłkowicz jest.
Kurwa. To jest gówno.
No to jest...
To...
To jest...
No mówiłem, że to gówno.
<laughs>
Pierdolę.
Nie no, Lora musi... A tu Lory nawet nie ma.
Kiepszczak, kiepszczak tak zwany, kiepszczak.
No Rubi musi.
Nie, no Rubi jest jeden procent.
Porcelanka musi dać, kurwa.
To jest kurwa.
No z porcelany wypadek, gangir.
Kurwa i znowu good.
Ja pierdolę.
Gangir, gangir.
Good, good.
Ajajaj.
Good, good.
Ja pierdolę.
Michał Gongira dropnął.
Ja pierdolę.
Ta. Gagira dla bogi. Rubi, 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 rubi.
Slick Tiger.
A, dobra.
Nie było tak źle, Gracjan.
Nie, było tragicznie, kurwa.
<laughs>
Ale
Dobra, co mam skleić, kurwa?
Pizdę.
O, to zamykam, naura.
dupę, dupę też bym musiał w końcu zakleić, kurwa.
Dy... No nie wiem kurwa, jak minuty, no dy, do dychy coś, do dychy, do, nie, do, do czternastu, do czternastu.
Do czternastu, do czternastu.
Albo, no, no dobra, do, do czternastu ja to nie nakręcił, bo chciałem dwa zakręcić toksyki, żeby się odkuć, a to chuj. Kurwa widzowie, widzowie, słuchajcie.
Ale oficjalnie mówię, że robię underdoga, mam to w piździe.
No rób już, rób, co chcesz tam, kurwa. Koledzy opierdol pałę też jak chcesz.
Do czternastu, do czternastu.
Ale on chce, on chce.
Wiem, że chcę.
To,
Jeżynka nasza.
A,
Pan pomidorek,
to jest akurat
co?
kurwa.
pewne.
Ale pan Pomidorek bierze Michała teraz w
Pan
Ta.
dyby, kurwa.
Pomidorek wjeżdża Michała, pan.
Pan pomidorek, myszunia! Dawaj, dawaj!
Pan Pomidorek wjeżdża Michała.
<laughs> Tylko czemu się wysprzęgliłeś, że kręcimy w poniedziałek, ja to leci w czwartek.
A to stary, na spokojnie, będzie dobrze.
Będzie dobrze, będzie.
Będzie dobrze, panie Bobrze, bo ja to zgarniam. Teraz oficjalnie zgarniam to.
Kurwa!
Pięknie, Michał, pięknie.
Ale to jest za dwojaka to.
Ale cię, ale cię kurwa pomidorek w obroty wziął.
Ale Factory New Bayonet taki tani jest StatTraku.
Tak, kurwa,
Ej, ale ten bayonet jest taki tani, kurwa? Factory New?
No bo to bajonet, nie bagnet.
no.
No i chuj.
No ale i tak one chyba straciły.
No to jest duża różnica.
Jest Factory New, jest, zamknij mordę.
Ale Tiger to wszystkie są Factory New.
Tiger Tooth, kurwa, Tiger twój stary Woods.
<laughs> Co to kurwa?
Dobra, razem mater. I
O
O kurwa,
tak Dygas wygrał.
kurwa, patrz, Grzesiu,
Nie.
o kurwa.
dzięki, dzięki.
I Michał
Dobra, i
Michał teraz,
wygrywa.
Michał dropnij
Nie no,
teraz Michał.
hola.
Rysio tylko możesz dropnąć. Kurwa, tej.
Dygas wygrał.
Ja.
Nie.
Nie, nie, moje, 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 moje,
Rych.
Nie, Michał, Michał.
Pana, pana to tej.
moje. Chciała baba mak, nie wiedziała jak, Dygas zrobił mi pod zdublował, bo trzydzieści sześć miałem zanim wszedłem i trzydzieści sześć wygrałem. Dygas, dzięki, dobry, dobry dowiat z ciebie.
Spoko, spoko.
Dobry dzień.
Dobra widzowie, no to kurwa co chla...
Dobry dzień.
Dobra, dajcie jakąś szaleńcą bitwę, jakieś pieniądze większe, ile oferta, jakieś ten, dwie dychy, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Kto tam by mógł za ile? Dajcie mak- maksimum kwotę, którą może wejść w bitwę i zakręcimy ostatnią dużą, a nie będziemy się starać, kurwa.
Znaczy ja nie wiem, o co chodzi.
Ja mogę za dwadzieścia osiem, to jest mój kurwa max max.
Dobra, reszta ma dwadzieścia osiem?
A idzie się. O, jo, jo, o.
Ja, czy ja mam? Mam. Mam, mam, bo mam trzydzieści cztery pozdro. Więc jak nie wygram, to pierdolę was również.
Już się uspokój z tym pierdoleniem, kurwa, bo jak ostatnio tak gadałeś, to cię wyjebali, kurwa, w kukiel.
Ale! No, ja jaki kurwa kółkę zjebie.
I później był na sorze na zszywaniu odbytu,
No.
Dobra, skacz na wiosło, Patryk, nie pierdol już też.
kurwa. O.
<laughs>
<laughs>
Jaki murzyn ty jesteś kurwą.
dwadzieścia siedem sześćset, czy jeszcze mogę zakręcić dwadzieścia osiem dwieście trzydzieści?
Możesz zakręcić śmigłem jak dla mnie, wiesz?
Kurwa, D M G się pytam.
O, już starczy, już starczy.
Tak, tak. dwadzieścia osiem pięćset mam.
Dobra.
No, trzydzieści cztery.
A wy tylko byście przesadzali.
I kurwa, dobra. Głosowanie, panowie, żeby było tego, demokratycznie. Męska czy underdog?
Męska.
Underdog, underdog.
Underdog.
Ja męska, Gracjan męska, tu po underdogu, no to co? Więcej razem z Gracjanem ważymy niż wy?
No, underdog.
Chociaż kurwa zgasił.
To niech ciastko wybierze, niech ciastko wybierze.
A ja nie wchodzę w to.
Już ciasko to ma chuja do gadania. Proszę, zapraszam, proszę, zapraszam. Duża bitwa była najgorsza w historii, będzie najlepsza w historii.
O kur...
Z dwadzieścia osiem widzowie robimy kurwa dwieście pięćdziesiąt osiem kurwa.
O kurwa.
Nie wiem, czy jest możliwość w sumie, nawet nie ma szans kurwa, że to wleciało.
No i dobra. No i dobra, no i dobra.
Mam dobre przeczucie.
Same flipy musiał wyjebać. Ach.
Masz dobre przeczucie?
Good, tak, good, good
No dobra,
O kurwa,
feeling jest.
no dobra.
za mało parę dostałem.
Good
Dobrze.
No dobra, dobra.
feeling.
Na razie pod Graczusia kręci, nie? Pod Dygusia.
Ta, pod Graczusia, Graczusia, wiadomo.
Dzięki!
O!
O kurwa,
O
<laughs>
ty!
tak!
I flipik dla mnie, patrz, pyk, pyk, pyk.
Dobra. Trzymajcie się, kurwa.
O tak!
Nie.
Trzymajcie się, miło było, miło było.
Się zżygać.
No ale chuj, już się zwróciła, nie?
Haha, see you, Murzyn.
Fajnie się załatwiał.
I do końca już nic, sama kurwa sraka.
No.
Jeszcze mu, jeszcze mu daję.
No te...
See you, Murzyn.
A jaką dostał Wellworma?
Ale mi to ja gram
Za
Ale Murzyn,
pod tego, pod
dwadzieścia osiem.
see you.
knife. Ja gram pod knife, pod knife'a.
Właśnie Holy zaczynałem jakiś do, dokoptować.
Bla Black Pearl, Black Pearl stary.
Murzyn, see you. See you, Murzyn.
No i zobaczysz, że nie Black Pearl wlatuje. No zobacz.
A nie, tu jeszcze może polecieć.
Nie, Black Pearl, Black Pearl,
Nie, nie, nie.
No tak, ale ten za piętnaście
Black Pearl.
O.
O kurwa, ale mu daje, ja pierdolę.
moje, no, no. To jest kurwa ty!
Ale mu kurwa daje. Ja pierdolę, daj, daj Black Pearla.
Black Pearl, Black Pearl, Black Pearl.
Black Pearl.
Nie no chujowa ta bitwa będzie.
No.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, nie ma sprawy.
Nie, nie ma potencjału żadnego już.
Dzięki, dzięki, Michał.
No już nie ma nic, kurwa, już nie ma nic, kurwa.
No nie ma, nie ma.
A ci dropnę jeszcze, wiesz, hydrę na farta.
Dropnij, dropnij, dropnij.
Michał dwójkę, ja czwórkę, a ty czterdzieści cztery, pozdro.
Trzymaj, stary. O.
Jaką dwójkę, kurwa, dwadzieścia debilu jebany.
Przecież Michał ma dwadzieścia, debilu.
A, dobra, dobra, coś się tam odkleiło. Coś się tam odkleiło.
Ale bitwa to średnia, średnia, kurwa. Była najgorsza w historii i miała być najlepsza, ale nie było i nie będzie, kurwa, bo... Bo nie, to taki chuj. Dobra, widzowie, tutaj są te skinki, sobie przyjdziecie jeszcze raz. Same sztosingery, kurwa, od ósemki, od pięćdziesiątki, od stówki. Zapraszam wszystkich serdecznie z kodem GRL, możecie to dropnąć, może wypaść, tak jak w rozdaniu przypadkowo, jak tu ładujecie, to może wypadnie. Wspieracie dziadziusia, macie dziesięć procent więcej, kurwa, i żyć nie umierać, także... Zakasajcie rękawki, kod GRL i wspaniali koledzy, siemano.
Cześć, cześć.
Siemano,
Elo.
Hej,
siemano.
Wspaniali widzowie, cześć chłopaki.
hej, hej.
I może jakieś dziewczyny. Jak fajne, to napiszcie, zadzwońcie. <laughs>